Cześć, dzień dobry Wam wszystkim. Dzień dobry jeszcze raz. Miało dzisiaj nie być nagrania, chciałem sobie zrobić dzień wolnego od nagrywania, ale chyba nie potrafię się od tego powstrzymać. Miała być przerwa, bo jestem w fazie twórczej kreacji, czyli upaprany całe łapy farbami, jeszcze nie domyte, ale nie będę ich nawet próbował domyć, bo wiecie, ja tymi łapami też bazgrolę na tych płaszczyznach. Zacząłem Wam ostatnio opowiadać o czaszce, o tych dużych ludziach z dużymi czaszkami, prawie dwulitrowymi, gdzie ich szukać, gdzie szukać rozumu, mądrości. I dzisiaj jeszcze, żeby dokończyć, bo to nie mogę zostawić tak w spokoju, żeby tego nie było. I ciekawostka o czaszce, o tym naszym czerepie, o tym deklu, który tutaj mamy, który odpowiada za całe nasze życie, za fazy twórcze, za fazy nietwórcze, za nasze błędy, porażki, wtopy życiowe, no i również za sukcesy. Nie zaznaczam sobie ołówkiem w tej książce, bo ta książka niestety, żebym tego nie ubrudził, słuchajcie, to traktuję jako relikt. Czytam z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego Łatwe odpowiedzi na trudne pytania. Strona 143, niech sobie kto ma sprawdzi. To tylko do tych szczęśliwców, co mają. Uwaga! U przeciętnej osoby całkowita pojemność układu krwionośnego czaszki, tego tu, nie przekracza 100 ml. Jednakże w spoczynku i podczas intensywnego wysiłku w minutę, uwaga, w minutę przepływa przez te naczynia krwionośne około 700 do 900 ml krwi. Na minutę. Mamy 100, a przepływa 9 razy więcej niż to, co jest w ciągu minuty. Czyli około 20% krążącej krwi przy 2% udziale mózgu w całkowitej masie ciała człowieka. Taki sprytny mamy ten czerep, którego pojemność w krew to jest około 100 ml, ale jak potrzeba, to potrafimy dziewięciokrotnie w ciągu minuty ten obrót, ten transfer tej dobrze dożywionej krwi zwiększyć. I myślę, że u mnie takie coś musi zachodzić w momencie, jak maluję te moje, słuchajcie, bohomazy na tym płótnie, bo po tym jestem tak wypruty, jakbym przerzucił pół tony węgla. I jeszcze ciekawostkę, którą Wam tutaj przeczytam.
Dieta optymalna. Dr Jan Kwaśniewski i Marek Chyliński. Ta książka, strona 197. Wspomniałem Wam ostatnio o OB, o wysokości OB, że im niższe to OB, tym dla nas lepiej i lepiej dla naszego długiego życia. Gdyby to było 0, to moglibyśmy się przygotować na dużo dłuższe nasze życie i oby to było życie lepsze niż gorsze. 197 strona. I tu jest, pan doktor pisze tak. W 1987 roku w Dębicy przygotowano dla moich chorych nastawy, próbną partię salcesonu wzbogaconego znacznie w kolagen. I tu teraz uwaga. Stosowałem ten salceson codziennie u chorych na gościec postępujący w jednym turnusie. Codziennie pan doktor podawał ten salceson, ten specjalny salceson. I dalej pisze pan doktor tak. OB obniżyło się u wszystkich średnio o 59%. Tu jest wskazówka, czym można obniżyć, czym obniżył pan doktor to OB u swoich pacjentów w 1987 roku. Salcesonem, specjalnym salcesonem, specjalnie przygotowanym salcesonem. I pan doktor pisze dalej. Nie należy obawiać się, że przy dużym spadku wagi skóra zrobi się stara, pomarszczona, że będzie wisiała na brzuchu. Wprost przeciwnie. To przy okazji jakby się chudło. I teraz jest tutaj, tu jest też jeszcze wcześniej o OB, ale tu już Was nie chcę zanudzać, bo tam jest opisane, co za specjalne rzeczy były dodawane do tego salcesonu przygotowywanego w 1987 roku w Dębicy. To dla ciekawskich. 197 stron. I teraz tak, dzisiaj, aha, czarnej cholery, słuchajcie, nie mam, bo już ją wyżłopałem. Wyżłopałem dwie kawy, także dzisiaj jest tylko, żeby nagranie było spokojniejsze, to mogę Wam tylko powiedzieć woda, czysta, zwykła, normalna woda. Mam jeszcze tutaj przygotowany fragment, nawet dwa, ale nie wiem, czy Wam to czytać, bo Was to może zanudzić. To będzie chyba na tym moim drugim kanale artystycznym. To jest taki tryptyk, takie trzy dosyć interesujące książki, bardzo interesujące książki.
To są rozmowy, Jeżowski rozmawia z Damasiewiczem, rozmowy z Damasiewiczem, z profesorem Damasiewiczem. I jest tutaj naprawdę parę fajnych rzeczy, które zwróciły moją uwagę. Ja nigdy wcześniej nie lubowałem się w czytaniu jakichś tam życiorysów, przemyśleń artystów. Miałem ich za takich szurów. A teraz sam, że należę do grona szurniętych inaczej, czyli szurniętych, patrzących inaczej na rzeczywistość, to zaczynam to rozczytywanie. Ale to na drugim kanale, żeby Was tutaj nie przedsmokać za bardzo, żebyście wytrzymali. Słuchajcie, kometa, która jest teraz dobrze oświetlona, mocno, także dostała mocnego światła. Dzisiaj do późnych godzin wieczornych, nie wiem, czy tam 19 czy 20 jest licytacja tego obrazu. Ja Wam nie pokazywałem, ale to jest obraz tak fakturowy, że to jest... A może pokazywałem? W każdym razie to jest... Ja Wam, żebyście zobaczyli, ci, którzy biorą udział w tej licytacji, żebyście nie byli zdziwieni, że to nie jest powierzchnia płaska, tylko to zobaczcie, co to jest. Tak to wygląda. Ona jest pokarbowana wszystkim, czym się tylko dało. A tu dałem taki obraz, który jest w trakcie, czyli taka zajawka tego, nad czym pracuję obecnie. Przesychają te wszystkie warstwy i tak to wygląda. Także zapraszam serdecznie do zabawy, do licytacji i równocześnie oczywiście do wchodzenia na mój kanał ten obuwniczy, aby zrobić tam sztuczny ruch. To już Wam mówiłem. Życzę Wam wszystkim pięknego popołudnia, udanego popołudnia i tradycyjnie zamiast czarną cholerę to nie taka jak kawa, ale da się wypić. Miłego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.